Witaj. Słabi ludzie za swoje niepowodzenia, za niezrealizowane plany i za dyskomfort w swoim życiu zrzucają winę na innych. Silnych uczy to pokory. Pokory do życia. Silni uczą się, że nie zawsze to, czego chcą, musi się spełnić. Że nie są pępkiem świata i że świat nie kręci się wokół nich. Bo jeśli ktoś myśli, że kręci światem, jeśli ktoś myśli, że będzie sterował innymi ludźmi, że wszyscy będą robili tak, jak on sobie tego życzy. Jeśli ktoś ma w sobie tyle pychy, aby być pewną, że będzie tak, jak chce i że zrealizuje swój plan, krzywdząc innych, to prędzej czy później wróci to do niego rikoszetem w postaci poniżenia. Przytulam, Iwona Kulwicka, Miłość po 40.